Dzień dobry. Dzisiaj będę, no w sumie będę, to mój pierwszy film. Będę dziś, nagram w sumie sam na sobie, jak buduję się na prostej edycji. Niestety będzie to krótki filmik, bo to mój pierwszy będzie film. I po prostu chciałem pokazać, czy opłaca się grać na prostej edycji, czy się nie opłaca. Ja teraz gram na normalnej i jak mi się gra, no moje edity tak średnio mi wychodzą, bo pierwsze to też tak. No i jak widać, słabo sobie. No to już włączam prostą edycję, bo do tego mamy przejść głównie. No i powiem, czy poleca się nią grać, czy nie. Więc już zastosowałem sobie. Aj, no. Tak to jest w prostej edycji. Więc jeszcze raz spróbuję. O Jezus. W sumie, a jakbym zrobił tak, spróbuję edytować tak mega szybko. Nie, tak, nie, tak, nie. Ale spróbujmy tak. No, ale jakbym spróbował double edita tak z miejsca, no to się da. Ale jak z tego, to już tak jest trochę trudniej, bo no jak widać. O, udało mi się. Oj. Spróbujemy teraz double edita w dół. No, double edit w dół nawet wychodzi. No to teraz spróbujemy na przykład, może quattro edita. Tak z miejsca. No, nawet. Patrzcie, bo to trzeba tak, tak. Oj. Jeszcze raz. No bo ja już jestem przyzwyczajony do normalnej, dlatego też mam taki odruch, że robię hop. Spróbuję jeszcze raz quattro. No, quattro wyszedł. Jeszcze raz. No już, dobra. Ojej.
No, próbuję ostatni raz tego quadra i przechodzimy do takiego jakby freebuilda. Nie, jeszcze raz. No nie, nie. Nie, jeszcze raz. No nie mogę wytrzymać z tym double editem. Znaczy, Boże, z quadro. No nie. Dobra, ostatnia próba. No i już. Dobra, szybko resetujemy. No i co? Lecimy w free build. Oj, tutaj mi nie wyszło. Nie no, spróbuję dubla. Prosto, teraz spróbuję triple edita. Wyszedł. Teraz spróbuję double edita może w dół. Oj nie, tutaj trudno jest, więc nie. To trzeba wystarczy tak szybko to zrobić. No, tak jak ja na tym. <clears throat> No to tak. Powiem, że dla takich początkujących, jak ktoś się na początku uczy, to niech na początku zagra na normalnej edycji według mnie, żeby na początku na tej normalnej sobie pograć i jak już będzie bardziej trochę ogarniał, tak jak ja na takim poziomie jak ja te normalne edytowanie, to na początku, potem niech sobie spróbuje te proste edytowanie, bo no jest trudne, ale jak już powiem tak, że jak ktoś zacznie na tej prostej edycji, to już po prostu już będzie tak przyzwyczajony, że do tej normalnej edycji nie będzie już taki dobry, jak może wcześniej był. No to więc tak, ja, jeżeli ktoś obejrzy, będę szczęśliwy. No i dziękuję za oglądanie. Pa!